No to jak, moi drodzy, czemu ludzie nie grają w Paladins? Powiedzcie mi proszę, czemu tak jest? No cóż, dzisiaj zastanowimy się, jak to jest naprawdę z tym, że ludzie nie grają w Paladins. W zakładce społeczność spytałem się was, jakie mogą być tego powody. Wyniki są interesujące. Ups, zapomniałem się przywitać. Hej, cześć i czołem, z tej strony Timi i tak właśnie wykorzystuję tę ankietę, co wstawiam, co niektórzy myślą, że wstawiam ją bez sensu, w Paladins z Timim. Okej, i zobaczmy tą naszą ankietę, jakie są wyniki. I tak, 56% z 507 osób gra w Paladins choć raz w tygodniu i to jest całkiem fajny wynik, czyli jednak większość z was przynajmniej raz w tygodniu gra w Paladins, a 44% nie odpala tej gry już właściwie długo. Tu niestety nie mam informacji jak długo, może to być 2 tygodnie, jak również i kilka lat. Choć ten, no, jak jesteś tutaj kilka lat i nie grałeś od tego czasu w Paladins, no to szacuneczek. No ale dlaczego tak jest, że ludzie właściwie grają tylko raz w tygodniu albo nie odpalają tej gry już długo? Czemu tak to wygląda? No to cóż, może na początek moje zdanie, z którym oczywiście nikt nie musi się zgadzać, a potem wasze. Paladins, czempioni królestwa, jak pełny tytuł tej gry rzecze, to mimo to, że jest to naprawdę świetna gra, no nie powiemy, że nie, i drugiej takiej w sumie nie znajdziesz, bo szukałem, ale niestety nie ma. To po dłuższym graniu staje się ona niestety monotonna i nawet i wnerwiająca. Walone ściany. Ale dobra, zaraz do tego przyjdziemy. Na początku jest takie wow, ale im więcej meczy masz za sobą, tym zauważasz wiele bardzo złych rzeczy, jak na przykład ściany. No i cóż, ale poza ścianami to wkurzają cię takie rzeczy jak na przykład zawieszanie się na ścianie. A to wkurzasz się na zbyt mocnych przeciwników, bo ci tak wylosowało. A to wkurzasz się, bo dobrało ci idiotów do drużyny. Brakuje w tym wszystkim takiego jakby trybu, w którym miałbyś wywalone na to wszystko, że ściany cię blokują, że masz idiotów w drużynie, że przeciwników masz zbyt mocnych. Nawet na to, czy wygrasz, czy przegrasz ten mecz. Krótko mówiąc, moim zdaniem gracze nie grają w Paladins, bo głównie brakuje w tej grze takiej większej różnorodności. Ale to tylko moje zdanie, bo oczywiście wy udowodniliście mi, że takich problemów, czemu ludzie nie grają w Paladins, jest o wiele więcej. Oto niektóre z nich, które wyłapałem z komentarzy, pewnie było ich więcej. Jak jakiegoś nie wyłapałem, a na przykład nie było go w tym filmie, to oczywiście napisz komentarz, bardzo mi na nim zależy. Piszcie komentarze ogólnie też pod ankietami, bo kto wie, czy może nie wykorzystam go w kolejnym takim filmie. Czemu by nie? No to pierwszym komentarzem w tym filmie będzie komentarz od Jana Piekarczyka. Gram kilka razy w tygodniu.
Jednak teraz przestałem, bo komputer mi padł. Drogi Janie oraz wszyscy, którzy macie jakiekolwiek problemy techniczne z Paladinsami, chociaż na brak komputera chyba niestety nie mogę nic innego radzić niż kup sobie nowy, ale rozwiązaniem wszelkich problemów w Paladinsach jest kliknięcie w wyszukiwarkę Google'a i jak wyskoczy ci błąd, to po prostu wpisz go prosto do niej. Często znajdziesz odpowiedź w języku polskim, nie trzeba znać angielskiego nawet. Ewentualnie licz, że ktoś ci pomoże poprzez napisanie komentarza pod jednym z moich filmów, co też często się zdarza. Ja często odpisuję, ale nikt mi nie dziękuję i jest mi smutno z tego powodu. Wiecie, ile ja takich błędów 300, 400, 550 razy rozwiązałem? Nie jestem specem zaraz, jakimś nie wiadomo jakim informatykiem, po prostu wpisuję ten błąd w wyszukiwarkę i tyle, to wystarczy i potem piszecie, że to działa. Co za problem. Generał Grievous zaszczycił nas komentarzem takim jak: ja już dawno nie odpalałam Palaków, znudziły mi się, gram w inną grę online i jeszcze przez to, że karty graficznej nie mam XD. W takim razie, jeśli Paladins cię nudzi, to musisz od tej gry odpocząć. Sam robię sobie regularne przerwy od Paladins. Nie graj z miesiąc czy dwa, a potem odpal na próbę z kumplami i jeśli gameplay ci nie idzie albo grasz tak, że ci sprawia ci to żadnej przyjemności, odłóż jeszcze na miesiąc, nic się nie stanie. Polecam też, jeśli gracie dzień w dzień, to grać 2-3 tygodnie, a potem zrobić sobie tydzień przerwy. I jeśli po 3 tygodniach grania będzie was korcić, by grać dalej podczas przerwy, to dobrze, to utrzymujcie tą przerwę. Jak wrócicie, to będziecie wręcz maniaczyć w Paladins wtedy. Jeśli tego nie zrobicie, to będziecie grać, aż będzie przesyt tym tytułem i odłożycie go na dobre albo na dobry rok. No cóż, grać w gry też trzeba z głową niestety. JD Marek napisał taki komentarz, że granie samemu posysa, raz na pół roku zbiera ekipę 5 osób bliskich xbajomych i przez tydzień jest napierdalabe. Nie wiem, jakieś afrykańskie słowo. 16 godzin dziennie oglądam cię po nie, a dobra, to już sobie odpuścimy. <laughs> Ale dziękuję za miłe słowa. Jednak tutaj Marek pisze o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie granie samemu jest do dupy, nie jest fajne. Tak jak napisał Marek, posysa. No cóż, to jakie jest tego rozwiązanie? No, poszukaj sobie chętnych do grania razem. Tak, wiem, że to jest taki banał proste i wiem, że połowa z was powie, że nikt w jego klasie nie chce grać w Paladins, że nie macie kolegów, nie macie przyjaciół i w ogóle jesteście zamknięci na świat, jesteście niesamowitymi introwertykami, no klasyk, klasyk, klasyk.
Jednak jest parę możliwości, by nawet z czegoś takiego mieć fajne osoby do grania w Paladins razem, bo fakt, no samemu jest parę razy nudniej. Tak więc nie czekaj tylko na ziomków, którzy chcieliby pograć w Paladins, ale poznawaj także nowych. Na przykład wbijajcie sobie na głosowy na Paladins Poland i czekajcie, może ktoś akurat będzie chciał z wami pograć, bo czemu nie? Za to Poland Mini Gaming napisał coś takiego: ech, Paladins gram często, ale już tylko rankedy, ale i tam można się zawieść. Czasem po nieudanym meczu zastanawiasz się, kiedy technologia klonowania będzie wprowadzona. Takie uszczypnięcie takie trochę w kierunku Paladins. No ale cóż, mój drogi, musisz tutaj zmienić swoje nastawienie, bo sporo graczy też tak podchodzi, że wszystko muszą wygrywać, ale pamiętajcie, co mecz nie grasz z mistrzami świata w super warunkach do sportowej gry. Pamiętaj, że po drugiej stronie w twojej drużynie zawsze może być zmęczony życiem Rosjanin z komputerem na węgiel, który gra na najniższych ustawieniach graficznych, lub ktoś, kto po ciężkim dniu pracy chce po prostu sobie postrzelać i wystrzelać się ze wszystkich emocji, bo szef go nienawidzi. Ja tak często miałem zwykle. No tak, to gra drużynowa, ale przegrywa się głównie od nastawienia każdego z nas do każdego z meczy. Jeśli robisz spinę o wynik lub nastawiasz się tylko i wyłącznie na wygrane, to działa to na ciebie tak, że przegrywasz mecz w grę i masz problem. Jednak pamiętaj, że Paladins jest jednak taką grą, którą możesz wyłączyć bez konsekwencji. Jeśli do niej podchodzisz tak za mocno poważnie, no to najlepiej by było, żebyś chwilę od niej odpoczął lub zagrał z kimś po prostu na luzie. No i komentarz od Michała Łyżwa. Ja gram dlatego, że Paladinsy są całkiem fajną, darmową grą, na przykład jeśli ktoś w sumie nie może sobie pozwolić na zakup Overwatcha. Paladinsy mają dosyć fajne przedstawienie postaci, coraz częściej twórcy gry zdążą się dodawać nową postać i w moim odczuciu jest spoko balans pomiędzy postaciami. No cóż, owszem, Overwatch, jeśli chodzi o grę, jest też fajna, ale czemu nie grać w kilka tytułów? Ja szczerze mówiąc sam gram w obie te gry i nic nie stoi na przeszkodzie, by właśnie grać w obie te gry, doceniać w obu słabe, no i te dobre strony. Dlatego to, że ktoś na przykład gra w Overwatcha, nie jest wytłumaczeniem, że nie może grać w Paladins, zwłaszcza że Paladins jest grą darmową i zawsze do niej może wrócić i nic się nie stanie, jeśli ją odłoży na jakiś czas. Mam teorię, bo sam to przechodziłem, czemu w Overku można się poczuć po prostu lepszym, jeśli przechodzisz z Paladins na Overwatcha.
I no cóż, jeśli jesteś w overku, to tak odczuwasz, że parę rzeczy, które są w Paladins, jest jakby tak zniwelowane, naprawione i jako że ich nie ma, to jakoś tak grasz lepiej, bo jesteś przyzwyczajony, że jest trudniej w Paladins. I no cóż, czujesz siłę, bo możesz więcej. <laughs> Dlatego dla odpoczynku od Paladins polecam sobie pograć w inną grę Hero Shootera. Na pewno wyjdziesz na tym też dobrze, a później jak wrócisz do Paladins, nagle dostaniesz kopa poziomu trudności. <laughs> Dobra, to teraz umowa. Zostawisz łapkę w górę i komentarz, bo jak nie, to po pierwsze nie oglądasz moich filmów do końca, co jest karygodne, a po drugie siesz grając nawet jako Moji. Ja to wiem. No cóż, zostaw także suba, jeśli go nie zostawiłeś, a oglądasz mój kanał, no to jesteś bałwan po prostu. I napisz mi, jak się tobie podoba taki film. A z tej strony Timi i nara! Yeah. No dobra, to na końcu palakowy suchar. Na co zasługują ludzie grający dalej w Paladins? Na oklaski. Gameplay w tle jest ze stycznia 2019 roku, grałem Terminusem.